Siema, ogółem w tym odcinku będziemy sobie grali na myszce za 20 zł, tak dokładnie to jest myszka Hama MW200, więc no, aby już nie przedłużać, to zapraszam was do odcinka strzała. Ta myszka jest taka bardzo dziwna, bo ona ma DPI bardzo wysokie i jeszcze w dodatku taka malutka, malutka. I w ogóle nie zalicza jakby kliknięć w ogóle poprawnie. Aha! Jaki spaciuszek, jaki sposób. No ja też tak mogę, kolego. A! A! Nie, nie. A, nie no, ale się nie da z tą myszką. Autentycznie się nie da z tą myszką. Aha, będziemy tak high grounda walić. Nie! No nie! Gdzie są diaksy? Ahaha. Ten scroll jest taki dziadowy w ogóle. No dlaczego nie mogę grać na moim rokacie? Czy on wejdzie na dach? Wiadomo, że tak. Poczułem to ten tam dał. Eza! A, jaki debil. Szybko. Esa! Oni mają łóżko. Widać, że zawodnik. O, będzie się bał, będzie się bał. Co on sam ma chyba fireballa. Dobra, idę do żółtych, aby później pójść do niebieskich. I to jest serio świetny plan. Czekaj. No kuźwa refa? Pa chłopie, pa! Nie, nie, nie! Kurna. Mam swoje łóżko i niszczy je innym. Tak. No trochę odklejka mnie wzięła na tutaj. Jestem cringe. Jestem cringe. Na tym filmiku. Kurna, ale nie polecam tej myszki ogółem, jak chcesz się stricte nią A co? No czekaj, jak gram na myszce za 20 zł, uspokój się! Zabił? Nie zabiję. Zabił. Zabiłeś cheatera, on ma cheaty ogółem. Znaczy, albo makro jakieś. Znaczy nie, dobra, po prostu oskarżam lepszych od siebie.
A! To był ten cheater? Nie, to jest ten cheater. Siema, ogółem to jest trzecia runda, ostatnia! Tak, to planuję, aby to była ostatnia runda w sumie. Bo nie chcę się grać na tej myszce i autentycznie po prostu, no. Ach, te CPS-y. Nie! Nie! Co ty robisz? Łatwo. O! A! I mi w ogóle też klapa, bo tutaj jest taka jakby klapa. Nie wiem, czy to pokażę na filmie, bo ten. <laughs> Ale to jest taka klapa i jak mocno ją ruszyć naprzód, jakby mocną myszką tak nagle, tak łup. O, to właśnie ta klapa mi się ściągnęła. No i właśnie. Jestem najlepszy w tą grę, nawet bez klapy i za myszce za 20 zł. Nie no, ogółem tą myszką się nie da grać. O kurwa. On użył tej mocy, co się... O nie, on użył tego koc, czy tam pelerynę niewidkę. I nagle zniknął mi z oczu. Tak jak moje pieniądze z portfela. No dlaczego ty robisz tych samych bloków? Esa! Esa! Ale cię okiwa! Ale go okiwałem. On nie wiedział, co się dzieje. On ogółem był oszołomiony. On był oszołomiony. Aha, sensor mi się nie chce ruszyć. Naplułem na sensor, może będzie lepszy. A, oj. O, co? Jak miał tak mało HP? Maleńkę. A nie, nie, nie! No, dobra, to ja się z wami żegnam. Nara.